Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
Drodzy widzowie, jesteśmy na stoisku firmy Bez Dymu. No i witam serdecznie Sebastiana. Mam nadzieję, że nareszcie przeszliśmy na ty, także teraz będziemy nam cieplej, zarówno w waszych właściwych osobistych relacjach, jak i w przypadku tego pieca, który dzisiaj przedstawiasz.
Witam Cię serdecznie. Tak jest. Mhm.
Nie będę się wymądrzał z tego prostego powodu, że nie wiem, co Sebastian chce wam powiedzieć, nie będę go uprzedzał. Oddaję mu wobec tego głos, a jest o czym mówić, bo są w jego piecu zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany.
E, witam Was wszystkich serdecznie. E, tak jak tutaj e, mój szanowny przedmówca powiedział, jest trochę zmian w stosunku do zeszłego roku. E, cały czas urządzenie e, spala drewno, brykiet, pelet, e, zrębki i nogę od krzesła. E, dla pani Urszuli von den coś tam e, niemalowaną. E, mm, ale mamy teraz pewną nowość, mianowicie piec jest modułowy, co oznacza, że spalanie następuje w jednym module, natomiast odbiór ciepła następuje w elementach wymiennych, czyli w zależności od tego, w jaki sposób chcemy pozyskiwać energię cieplną, taki moduł dostarczamy. I mamy moduł do grzania potraw. Tutaj, gdzie ten wiatraczek stoi, to można postawić garnek z zupą, która nam się ładnie zagrzeje. Mamy moduł do odbioru ciepła, do ogrzewania tego pomieszczenia, w którym piec stoi. Ale możemy też zastosować taki moduł do ogrzewania ciepłej wody użytkowej, czyli zrobić z tego typowy kocioł do centralnego ogrzewania. Wtedy jednym kluczem płaskooczkową, trzynastką odkręcamy tych kilka śrub, tych albo tych, które są tam piętro niżej, w zależności od tego, jaki moduł chcemy i, i które moduły chcemy ze sobą połączyć. I stawiamy tutaj moduł do grzania ciepłej wody użytkowej, albo stawiamy tutaj piekarnik, który może być jednocześnie wędzarką, w zależności od tego, czy jedną dźwignię przesuniemy i czy powietrze, i, znaczy, czy mm, Spaliny idą wewnątrz płaszcza czy w środku komory. Oczywiście, żeby można było wędzić, trzeba będzie produkować dym. I ten piec jest przystosowany do tego, że on działa bez dymu zazwyczaj, ale jak się go odpowiednio ustawi, to dymi i będzie mógł wędzić. E...
Z tego wynika, że wejdę Ci w słowo, że firma będzie miała teraz nową firmę córkę, która nazywa się zdymem kropka p l.
Mhm. <laughs>
Tak zapytam jeszcze z ciekawości. Tam u góry widziałem coś takiego, co się pięknie obraca i co znane mi jest z dachu.
Mhm.
To też jest nowy element konstrukcji?
E, właściwie nie do końca jest to nowy element konstrukcji. Y, Jest to ułatwienie pewnego rodzaju funkcjonowania, dlatego że każdy komin, który jest dobrze ustawiony, nie wymaga takiego elementu kręconego, zwanego popularnie strażakiem. Natomiast tutaj mamy niski namiot przy wysokiej hali. Jak wieje, to wiatr zawija i wdmuchuje nam powietrze do, do środka z powrotem.
Do środka z powrotem.
W związku z tym <clears throat> w tych konkretnie warunkach to jest wskazane, dlatego że jak mocniej zawieje i mocniej dmuchnie, to czasami nam tutaj y, mogłoby y, dmuchnąć nieco dymem. E, bo to urządzenie e, nie dymi, ale y, dym wytwarza. Tylko ono najpierw ten dym wytwarza, a potem go spala. E, więc jeżeli tam nastąpi duże dmuchnięcie, to ten dym nam tutaj cofnie, e, bo on nie wejdzie do komory spalania dymu. E, więc to urządzenie tam u góry, popularnie zwane strażakiem, e, w tych naszych tutaj warunkach e, jest dobrze widziane, żeby było. E, mhm.
Zapewne zwiększa też bezpieczeństwo w momencie użytkowania, bo nie dopuszcza do tak zwanej cofki, czyli ewentualnie jakieś gazy, żeby wydostały się z powrotem na pomieszczenie, a nie na zewnątrz.
E, tak. No ta cofka w tym przypadku możliwa jest tylko i wyłącznie właśnie w sytuacji, kiedy wieje i kiedy komin jest wystawiony w taki sposób, narażony na to, żeby do niego wwiewało. W sytuacjach, kiedy budujemy budynek razem z kominem, to fachowcy od kominów ustawiają ten komin tak, że to wwiewanie do komina jest niemożliwe. W związku z tym wtedy taki strażak nie jest potrzebny, ale też w jakiś sposób ułatwia życie, bo on jest tak skonstruowany, że wyciąga te spaliny z komina. Jeżeli tego strażaka mamy, to przy dużym wietrze albo przy turbulentnym wietrze to ułatwia funkcjonowanie, ale nie jest niezbędne przy prawidłowo ustawionym kominie.
Tu pozwolę sobie zadać następne pytanie, które nasuwa mi się bezwzględnie.
Mhm.
Z tego, co mówisz, wynika, że twoja konstrukcja staje się coraz bardziej modułowa.
Mhm.
Czyli generalnie dowolny moduł, który wytworzysz, stworzysz, można też pewnie we własnym zakresie coś, tylko wiadomo, z głową wiedzieć, jak to się robi, dopinać, tak żeby ten system stawał się coraz bardziej um, uniwersalny, czy też o coraz bardziej szerokim zakresie grzania.
Tak. Mhm.
Przyznam się szczerze, ten kaloryfer, czyli wymiennik ciepła, bardzo pozytywnie mnie zaskoczył.
E, mhm.
<laughs> Zastanawiam się tylko, kiedy zamontujesz na niego liczniki ciepła i będziesz pobierał opłaty.
E, <laughs> e, ten system jest e, coraz bardziej modułowy i e, tutaj mamy pewnego rodzaju symbol, symbol kolejnego modułu.
No właśnie, co to tak świeci? Znaczy, co to tak kręci? No.
E, Symbol dlatego, że e, to urządzenie produk...
Wejdę ci słowo.
No, tak jest, dokładnie tak.
Płytka Peltiera.
Z jednej strony dostaje ciepło, z drugiej strony mamy chłodnicę, czyli odbieramy ciepło. Na zasadzie różnicy temperatur płytka Peltiera wytwarza prąd. Jak tu się dobrze przyjrzymy, dwa kabelki do silniczka i silniczek nam obraca wiatraczkiem. Tak? E,
Perpetuum mobile, dopóki jest jeszcze ciepło. Znaczy nie, no wiadomo, nie ma czegoś takiego, ale dopóki jest ciepło, jest zimno, można powiedzieć, nie?
mhm. E, tak. E, natomiast nawiązaliśmy już jakiś czas temu współpracę z polską firmą e, mającą patent na e, takie właśnie urządzenia produkujące e, prąd z ciepła i e, mamy nadzieję, że już niebawem e, będziemy mieli taki kolejny moduł, dzięki któremu będzie można produkować prąd z ciepła. No tego prądu nie będzie na tyle, żeby można było tam podłączyć czajnik elektryczny, ale będzie na tyle, że można naładować telefon, laptopa, jakieś oświetlenie drobne, czy, czy akumulator ładowany przez chwilę po to, żeby w nocy mieć oświetlenie.
Jakieś oświetlenie drobne. Czy w swojej ofercie, przepraszam, że ci wejdę w słowo, macie też coś takiego, czyli że oprócz tego, że sprzedajecie elementy, jesteście w stanie jeszcze pod daną konstrukcję, nie wiem, budynek, nie budynek, zaprojektować całą instalację zgodną z oczekiwaniami klienta?
Więc takie rzeczy. Mhm. Mhm. Dobra, dobra.
Czyli dać mu gotowy projekt w pewnym sensie, nie?
Całą instalację, całą instalację, to znaczy mm, rury, kaloryfery i tak dalej.
Czyli klient, no, klient mówi, co potrzebuje, a wy po prostu te moduły mu tam odpowiednio dobieracie, stosujecie.
Mm, moduły tak, natomiast nie chciałbym się bawić w układanie komuś rur kaloryferowych.
Nie, nie, to wiadomo, jest już ktoś, kto powinien to wykonać, nie?
Mhm. Mhm.
Ale można powiedzieć projekty spokojnie, bez najmniejszego problemu.
Mm. Można to zrobić. Oczywiście projekt indywidualny siłą rzeczy będzie droższy niż produkt standardowy, ale jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrobić, no bo wiadomo, że ktoś ma na przykład niższą piwnicę, a ktoś ma wyższą piwnicę, ktoś ma wylot spalin w jakimś miejscu i trzeba to do jego konkretnych potrzeb dostosować. Jesteśmy w stanie to zrobić.
Rozumiem. Wracając jeszcze do tego palenia czymkolwiek.
Mhm.
Szyszki, gałązki, tego typu rzeczy.
E, tak, szyszki go.
<laughs> Czyli coś, co pozyskujemy w lesie i <laughs> gdzieś tam się poniewiera, ścinki, gałęzi.
E, tak, tak, e, jak najbardziej.
No,
E, natomiast mm, mamy już e, palnik na wszelkie płyny. E, olej posmażalniczy, przepracowany z silnika e, i z... Mm, może być oczywiście ze wszystkiego, może być benzyna, ropa, którą w sytuacji kryzysu czasami dało się będzie pozyskać.
no ze wszystkiego.
I
Powtarzam cały czas, bez dymu, czyli pamiętajcie, że wszystkie te paliwa, które tutaj stosujemy, są eko, bezpieczne, nie ma ryzyka zatrucia i tak dalej, bo to jest bez dymu, czyli eko.
mhm. Mhm. Mm, tak, przy czym e, należy pamiętać o jednej rzeczy. E, s, m, jako ekolog z krwi i kości, zamiłowania i wykształcenia odradzam palenie y, olejem przepracowanym na przykład, ale y, jako realista zdaję sobie sprawę z tego, że jak przyjdzie poważny kryzys y, i przyjdzie nam dziecko i powie: mamo, tato, zimno mi, to nikt nie będzie y, zwracał uwagi na to, y, czy, y, czy ten, czy na ekologię.
Na ekologię, raczej na własne wygodę, bezpieczeństwo, no i zdrowie.
Tak. Y, I dlatego, żeby nawet w sytuacjach absolutnego kryzysu być jeszcze bardziej ekologicznym i nie dymić, i też z drugiej strony nie dawać znaku wrogowi, gdzie jesteśmy. Mamy tutaj pewną nowość, ale żeby tę nowość Wam pokazać, zapraszam z tyłu naszego urządzenia. Z tyłu naszego urządzenia jest taka mała, niepozorna klapka.
A teraz piec rakietowy.
Ona jest w tym momencie zaślepiona, Natomiast, bo to jest egzemplarz targowy i my tutaj siłą rzeczy nie chcemy tego pokazywać. Natomiast to jest urządzenie przewidziane na kryzys. I zdajemy sobie sprawę z tego, że w sytuacji kryzysu czasami będzie dla celów przeżycia konieczność spalenia na przykład oleju pozyskanego z silnika rozbitego samochodu. W związku z tym tutaj będzie zamocowany taki specjalny króciec, do którego Państwo będziecie mogli zamocować zbiornik z katalizatorem i dzięki temu katalizatorowi będzie można dopalać nawet dym z oleju silnikowego przepracowanego. Także nie powinno dymić w ogóle, albo ten dym być bardzo, bardzo minimalny. Olej podaje się z tamtej strony wraz z palnikiem, natomiast tutaj dodaje się katalizator. To jest, powiedział, prosta konstrukcja, butelka, do której wlewamy katalizator i on tam jest stopniowo podawany.
Jeżeli dobrze rozumiem i widzom może też będzie trochę łatwiej zrozumieć.
Mhm.
To jest taki AdBlue <laughs> w pewnym sensie.
Taki AdBlue do pieca, tak w skrócie i uproszczeniu.
No.
E, oczywiście mm, powiedziałbym, że z innych substancji się składający, ale tak.
Mhm. Ja jeszcze sobie pozwolę zażartować. Muszę powiedzieć, że ten kaloryfer to mógłby być zamontowany na przykład w zakładach karnych.
Mhm.
Z tego prostego <laughs> powodu, że byłyby zawsze ciepłe pręty i więźniowie nie mieliby ochoty uciekać. No bo tak jak mówię, byłoby ciepło, nie?
E, mm, ten, nazwijmy to kaloryfer, jest egzemplarzem pokazowym. Wasz będzie wyglądał troszeczkę inaczej. My tutaj musieliśmy go maksymalnie obniżyć, dlatego że namiot ma dwa metry wysokości i musimy mieć wyjście w odpowiedniej odległości pod namiotem, żeby namiotu nie uszkodzić poprzez gorąco.
Gorąco.
W związku z tym ten ogrzewacz powietrza jest maksymalnie obniżony, jak tylko się dało, tak żeby, żeby się tutaj pod namiotem zmieścić.
Słowo modułowość dalej mi się nasuwa z tego prostego powodu, że widzę, że kaloryfer nie jest jednoczęściowy.
Mhm.
Można spokojnie pewnie kolejne elementy dokładać, żeby zwiększyć wydajność cieplną.
E, mm,
Tak mi się wydaje ze względu na te zaślepki, które tu są.
e, nie, te zaślepki są do ewentualnego czyszczenia, dlatego że mm, urządzenie jest tak skonstruowane, że ma bardzo duży y, ciąg kominowy, który powoduje, że czasami odrobiny popiołu są zaciągane w górę. W związku z tym one akurat tutaj tracą swoją energię i tutaj mogą się osadzać.
Osada.
Nie będzie ich dużo, natomiast czasami będą. To jest egzemplarz pokazowy, targowy, w związku z tym te zaślepki ma tylko z jednej strony. Wy dostaniecie taki z zaślepkami z dwóch stron, w związku z tym będziecie mogli e, przeczyścić sobie dużo łatwiej.
Myślę, że jeżeli chodzi o jakieś pytania, zapytania, to oczywiście na dole filmu macie link do strony i pytajcie bezpośrednio Sebastiana, on udzieli wam wszelkich informacji.
Mhm.
Począwszy od kosztach, począwszy od konstrukcji, co warto, co nie warto i tak dalej.
Mhm. E, tak, co jeszcze y, mogę powiedzieć, y, czym się ten, to urządzenie różni od y, zeszłorocznych y, y, pokazów, mianowicie y, ten, y, ten moduł jest y, lepiej skonstruowany, y, zasobnik, przepraszam, ten zasobnik jest lepiej skonstruowany y, i w pakiecie Państwo dostaniecie dwa zasobniki. Jeden, jeżeli chcecie palić drobnym opałem, typu drobne gałązki, szyszki, pelet, to mamy mniejszy zasobnik. Jeżeli byście chcieli palić grubszym drewnem, to mamy zasobnik na grubsze drewno. Ale także, jak widzicie, brykiet, gałązki, pelet, zrębkę jak najbardziej. <clears throat> Ten zasobnik konkretnie załadowany dotąd drewnem, takim jak to sosnowe, palił się osiem godzin tak intensywnie, że cały, cały piec był bardzo gorący. <clears throat> A jeżeli zmienimy ustawienia, <clears throat> przepraszam, ale czwarty dzień targów <laughs> robi swoje. Jeżeli zmienimy nieco ustawienia, co oczywiście w instrukcji obsługi będzie opisane, ja teraz nie będę Państwu tam tłumaczył szczegółów i Was zanudzał. Jeżeli zmienimy ustawienia, to ten zasobnik wystarcza na dwanaście godzin grzania, dlatego że już nie mogę powiedzieć palenia, tylko dwanaście godzin grzania, dlatego że następują procesy nie tylko spalania. Mianowicie wtedy w tym zasobniku najpierw następują procesy wytwarzania węgla drzewnego, czyli zwęglania drewna, a dopiero potem wyżarzania tegoż węgla drzewnego. To jest dużo bardziej efektywne rozwiązanie.
Dlatego, że Państwo na pewno pamiętacie z opowieści dziadków, że kowal jak potrzebował wykuć jakiś element, to nie rozpalał paleniska drewnem, tylko albo węglem, albo węglem drzewnym, dlatego że węgiel drzewny ma wyższą temperaturę spalania. Więc my tutaj, tworząc najpierw węgiel drzewny, taki jak tutaj mamy jeszcze niedokończony, ale po to on jest tutaj właśnie prezentowany, żeby można było o tym powiedzieć. Czyli najpierw drewno zamieniane jest na węgiel drzewny, a dopiero potem jest ono spalane i wyżarzane. Dzięki temu taki zasobnik dwanaście godzin ciepła nam daje. I cóż mogę powiedzieć? No jest to bardzo, bardzo efektywne działanie. A jakbyście Państwo chcieli porównać to z czymś, to taki, taki woreczek zwykłej sosnowej podpałki z supermarketu, który w normalnych warunkach, w normalnej kozie pali się od piętnastu minut do pół godziny, tutaj pali się cztery godziny. Hmm. Właśnie tak, to jest niesamowita oszczędność, a w sytuacjach kryzysu pamiętajmy o tym, że y, wszelkie paliwa y, są y, materiałem strategicznie nam potrzebnym y, i też y, oszczędność tego paliwa jest bardzo ważna, bo jeżeli mamy jakiekolwiek miejsce schronienia y, i musimy to paliwo pozyskać, y, to każde wyjście naraża nas y, na utratę życia lub zdrowia.
Niesamowita oszczędność.
W związku z tym im mniej tego paliwa musimy zebrać, tym krócej musimy być na zewnątrz. I to jest, to jest takie właśnie taka forma też zabezpieczenia dla nas.
No to dla, preper, dla prepersów jak znalazł, nie? <laughs> Doskonale wpisująca się w ich ideologię.
Tak, tak, jak najbardziej, ale też dla przeciętnego Kowalskiego, który ma domek gdzieś w lesie albo na wsi, no i mu się po prostu zwyczajnie nie chce tam do tej kozy podkładać co chwilę. Więc to jest też dla leniwych.
Wobec powyższego, tak jak mówię, zapraszam Was serdecznie na stronę Sebastiana, a ja będę jeszcze za chwileczkę z Kobrą tutaj oglądał, jak się kręci to śliczne śmigiełko tam u góry, bo jest na co patrzeć. Dziękuję, Sebastianie.
Dzięki, dzięki.
Ahoj!
Do miłego. Hej, hej.